Cześć, z tej strony Ola. Ja zrobiłam tak naprawdę to trofeum w tym miejscu podczas jednej z misji fabularnych, mniej więcej w połowie gry. Natomiast możecie to tak naprawdę w każdym momencie zrobić tutaj, w tym mieście. Całość tak naprawdę polega na tym, żeby znaleźć grupę mnichów, takich jak tutaj, nacisnąć dół na krzyżaku i nałożyć kaptur, a następnie podążać z tą grupą aż do momentu, w którym miniecie jakiegoś strażnika. Mi tak naprawdę to wpadło po kilku metrach, mimo tego, że, że nie było tutaj jakichś przeciwników, dlatego myślę, że nie powinniście mieć problemu z tym trofeum. Dzięki za oglądanie. Cześć!
Solum modo in paradisum. Pax aeterna est una via ad emundationem propriae vitae eius terrenae terminalis veluti giro includi penitentiam, et per peccatum enim.
Tabes in feli soro tumuit armis venit pluviali.